W czwartek 1 września w Urzędzie Gminy Dzierżoniów wójt gminy Marek Chmielewski podpisał z wykonawcą umowę na realizację zadania polegającego na termomodernizacji budynków oraz wymianę źródeł ciepła w Szkole Podstawowej w Tuszynie oraz w Zespole Szkół w Piławie Dolnej.
Ja również myślę, że będzie wszystko w porządku.
Też jestem tego pewien. Dzisiaj 1 września symbolicznie rozpoczęcie roku szkolnego, ale również otwarcie kolejnych inwestycji termomodernizacyjnych na terenie naszych obiektów w Piławie Dolnej i w Tuszynie. Tu w urzędzie wraz z wykonawcą podpisujemy dzisiaj umowę na to zadanie. Jest to zespół szkolno-przedszkolny w Piławie Dolnej oraz szkoła podstawowa w Tuszynie. Montaż finansowy jest dla nas bardzo korzystny, dlatego że jesteśmy wspierani 85% udziałem środków unijnych. Mamy tutaj wartość zadania około 1 600 000, natomiast dofinansowanie około 1 300 000. Natomiast to nie jest jeszcze całe zadanie, dlatego że my staramy się pozyskiwać te pieniądze w różny sposób, a chcemy, żeby to było kompatybilne ze sobą i na przykładzie inwestycji w Tuszynie równolegle z innego projektu, który realizujemy przy udziale spółki Energia Komunalna, o którym wielokrotnie już mówiliśmy, będą montowane dodatkowo panele fotowoltaiczne wspierające pompę ciepła, która też będzie tam zainstalowana. Ponieważ w Piławie Dolnej posiadamy już dwie, że tak powiem, stacje fotowoltaiczne, to one będą w lepszy sposób w tej chwili wykorzystane. Cieszymy się, że wraz z Ziemią Dzierżoniowską, stowarzyszeniem naszym, które napisało ten projekt w imieniu gminy naszej wiejskiej, jak i miasta Dzierżoniów, bo dotyczyło to termomodernizacji placówek oświatowych. My pozostałe placówki mamy stermomodernizowane, będziemy jeszcze je też wspierać fotowoltaiką, dlatego tu się bardzo cieszymy, że udało się to z tego regionalnego programu operacyjnego pozyskać kolejne środki. Od wielu lat dokonywaliśmy wymiany właśnie chociażby pokryć dachowych wraz z termomodernizacją tej górnej części, a oprócz tego wszystkie placówki oświatowe i nie tylko, również obiekty publiczne poddaliśmy termomodernizacji i teraz, kiedy się pojawił ten kolejny konkurs, to zastanawialiśmy się, w który moment się wpisać, ale na przykładzie Piławy Dolnej i sali gimnastycznej, która była budowana wiele, wiele lat temu, potem była termomodernizowana, niestety jakość tamtych okien jest taka, a nie inna. Te uszczelki skończyły swoją żywotność. Dzisiaj często jest tak, że wymiana poszczególnych elementów jest zbyt droga, a nie mówiąc o dobrych, nowych parametrach, jeżeli chodzi o przenikalność, współczynnik przenikania ciepła, lepiej jest wymienić na nowsze. No i to, o co Pan pytał, zadbać przede wszystkim również o koszty eksploatacji na kolejne lata.
Mamy tutaj do zrobienia dwie inwestycje, obie się opierają jakby na termomodernizacji budynków. W Piławie Dolnej jest to głównie sala gimnastyczna, wymiana okien, docieplenie zaplecza, uszczelnienie rynien. No i do istniejącej kotłowni dokładamy Pompy ciepła elektryczne, no i jakieś takie drobne przebudowy kotłowni. I to w sumie takie grubsze rzeczy, to było wszystko.
Jaki termin realizacji?
Termin realizacji mamy 3 miesiące i kilka dni. No, mam nadzieję, że się uda wyrobić, chociaż <laughs> w tym momencie różnie to bywa z dostępnością urządzeń, bo akurat na pompie ciepła jest boom i dopóki nie zamówimy, nie będziemy wiedzieć.
Tu nam udało się w miarę oszacować te wydatki. Musieliśmy zwiększyć jednak zakładane środki budżetowe i to się stało przy udziale Rady Gminy na poprzedniej sesji, bo troszkę przekraczało to nasz budżet, ale wiemy, że to jest potrzebne i że w konsekwencji przez kolejne lata te środki do nas wrócą.